Proszę Państwa, takie to szybki unboxing obudowy Cooler Master. Macie Make It Yours. To jest model Mastercase H pięćset M with interchangeable front panels and two twenty hundred millimeter A R G B fans.
No powiedz jak, jak pan Marko.
Co?
Jak Marko powiedz. Mogę włączyć go na telefonie.
Intro and then we can start. That you're most interested into.
On mu gościem powiedz na bezludnej wyspie,
Tak.
So if you're ready, let's just throw the
powiedz, powiedz! Powiedz!
To właśnie był nasz gość na Bezludnej Wyspie.
intro and then we can start.
On ma doświadczenie, powiedz, bojowe.
Tak, Serendip,
Co jest to? Co jest to?
So if you look at the front panel now, there is the mesh pre-installed, and the mesh is like possible in their system.
logo Cooler Mastera.
Taka fajna torba jeszcze była.
Of course, we have also
Torba była? Czemu się nie da tej torby?
No. No nie mam torby.
this guy here, which is the glass plate,
A co było w tej torbie?
No, to wszystko było w jednej takiej torbie.
and let me show you how to swap them, because it's
Szarej.
O ten zasrany chuj, powiedz, nie?
really a...
No trudno.
Once you remove the front panel, just place it on the table and you see eight rubberized screws.
Weźmie.
Just take them out.
Tu są właśnie nasze pyszności. Książeczka. Zajmij się, książeczka.
Once everything is unscrewed, just lift the panel, keeping the mesh in
Wydarta.
No to ci powiem, fajnie to zajmie ten unboxing tej obudowy.
place. Now take your mesh and place it on the glass.
Czekaj, do czego to jest? Oj, to jest fajna rzecz to.
Put the panel back on top of it
Tu masz do tego. To podpinasz do płyty głównej, tu masz U S B.
Właśnie.
and unscrew it back.
To podpinasz potem pod kontroler na budowę i sobie możesz Cooler Master, Master Plusa sterować bezpośrednio. To jest dobra opcja.
Ej, to jest w Polsce oddział?
Okay, so as you can see now, our system is super clean.
No.
You can also look at the fans, and actually, as you
No super clean, już wszyscy super clean.
To jest super, to.
can see, we got two point millimeter A R G B
Do polerowania.
Szmatka taka?
fans.
Tak.
One
To się tym się
Firmy?
known about A R G B and
poleruje.
Cooler Master.
how it works, and what's the difference between the normal R G B and addressable R G B.
Zobacz, jakie to jest eleganckie. Ale jedno pytanko, powiedz tak, czemu Marcin nie kupujesz C N B C, tylko wziąłeś Cooler Mastera chińskiego?
The common because this is a very interesting topic, and I think that a lot of you guys would like to learn more about.
Bo C N B C powinno się jebać.
Właśnie, o, to prawda.
By the way, the two fans are connected to a controller, and if you so desire, you can actually hook up there is a switch connector to the controller, and you can use the
To, C N B C przy tym to jest papier. To, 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 ten panel to jest pół masy to C N B C.
No tak, to prawda.
button in the front to change the pattern and the color of the fan.
Co?
No dobra, to szkło wszystko to.
No właśnie.
O. Słyszysz? Słyszysz?
To wszystko wyjmujesz, czy nie? Czy kiedy indziej?
No nie wiem, kurde, bo...
The controller is located here, behind the cable cover, and this is a very strategic position because, as you may know, with all the fan cables and all the A R
Jak chcesz.
Jeszcze to niech popierdoli tam.
G B cables, we always have a mess. So now you can use the lower part of the system to actually cable manage everything
Niech tam się nie pojebie, Marko.
Co?
No i w końcu niech to jeszcze jebie, jeszcze nie pojebie.
and actually achieve a very clean looking back. If you want to replicate this kind of look, all you need to do is cable manage everything, but don't spend too much time on it. Then place the first cover, and with this you can lock everything in place.
Daj, daj, no. Żeby wszystko tak się robi.
Then after that, you can decide if you want to place the second cover and the third one, if you actually use the controller or not.
Au!
We, we give the option, so the choice is on you.
On się wściekł, on się się wściekł, jakby coś się dowiedział.
No to czemu?
Więc się...
One thing though that I would like to highlight here is the new peg system that we have introduced with this particular case. The peg system basically allows you to mount the S S D, but in a toolless way.
To jest, to jest, to jest... Ten kanon...
Nie!
Ten kanon to...
This
To jest, ten kanał to takie top dziesięć najbardziej jebiących kanałów na
Was the solution that we had on the
Nie
YouTube.
old MasterCase line.
pierdol.
Now everything is toolless, the S S D can just sit,
No, pokaż, pokaż.
Cholera.
and with friction it can hold itself.
Widzicie? To się wszystko jednak robi.
Actually, on the H five hundred M we have in total six
Łysa lub jest ładnie wszystko, nie?
No.
spots where you can mount your S S Ds. Two of them are here in the back, but let me flip the case and show you the other four ones.
No. Dobra.
So now that you can see the internal part, we find, uh, a couple more S S D spots,
No co, powiedz tak póki co, zakończymy, nie? Ten unboxing.
No bo kurde, nie będę go wyjmował teraz.
and actually you can see that there was not only
Dobra, powiedz tak, resztę powiedz będzie koniec.
Chyba że koniecznie chcesz.
S S D spots on this cable cover, but they have also included some rails for water cooling.
Nie no, po co? No właśnie.
And here behind the,
Master H pięćset M powiedz, nie?
Tak.
the G P U there is an R F I D tag G P U
Dokładnie. Dokładnie.